Dawno, dawno temu tutaj, na Pomorzu, żyli Słowianie. Potem przyszli chrześcijanie, którzy uznali ich za grzeszników, tępili i zwalczali. Teraz mamy wakacje. Odpoczywamy, bawimy się, ale zapomnieliśmy o tych, którzy żyli tutaj wcześniej. Słowianie mieli bardzo bogatą historię, kulturę i sztukę. Mieli też bogatą wyobraźnię. Co to oznacza? Że dzięki ich pomysłom świat stawał się magiczny. Dzisiaj chcę opowiedzieć Wam o trzech potworach, które stanowią zaledwie ułamek tego bogatego świata i pokazać, że nie były one straszne czy złe, ale też dobre. Leszy był najgroźniejszym potworem, jakiego stworzono. Wymyślili go po to, żeby ochronić ludzi przed niebezpieczeństwami, które czaiły się w lesie. Miał on postać człowieka zrobionego z korzeni i gałęzi drzew. Zamiast głowy posiadał czaszkę łosia. Był genialny w sztuce manipulacji i iluzji. Potrafił zmieniać się w niedźwiedzie albo w wilki po to, żeby odstraszyć wszystkich intruzów, którzy chcieli wejść na jego teren. Na drzewach, takich jak to, Słowianie tworzyli znaki z gałęzi, korzeni drzew, z czaszek i piszczeli zwierząt. Po to, żeby pokazać Słowianom, do jakich terenów w starych borach nie należało chodzić. W koronach takich właśnie suchych i starych drzew żerowały kruki, które wiernie służyły swojemu panu. Utopiec był potworem morskim, który żerował przy kamienistych brzegach plaż, mórz, rzek i jezior.
Kiedyś był człowiekiem, który utonął i jego dusza nie była w stanie przejść między wymiarami. Dlatego została zamknięta w karykaturalnym ciele. Nienawidzi człowieka, ani wszystkiego, co z tym człowieczeństwem związane. Dlatego przy takich miejscach jak to polował i topił bezmyślnych wędrowców po to, aby go pożreć, albo dołączyć do podwodnego świata. Słowianie wymyślili go po to, żeby chronić ludzi przed lekkomyślnym wchodzeniem do wody przy niebezpiecznych miejscach oraz przy porze, kiedy są największe sztormy. Ghoule były potworami cmentarnymi, trupojadami. Oznaczało to, że żywiły się trupami ludzi pozostawionych w szczerym polu albo w otwartych grobach. Miały one postać człowieka poruszającego się na czterech kończynach, o twarzy mężczyzny i ostrych jak brzytwa kłach. Słowianie wymyślili je po to, żeby nauczyć ludzi szacunku do zwłok, do ich chowania w prawowiernym porządku i żeby odwrócić ich od bezczeszczenia zarówno cmentarzy, jak i świętych miejsc. Pozwalało to też na zachowanie większej higieny, ponieważ trupy nie leżały w szczerym polu, ale w najgorszym przypadku w dołach pokrytych wapnem. Jak zobaczyliście, potwory miały nie tylko przestraszyć, ale czynić przede wszystkim dobro. Dlatego w czasie swoich wakacji, przejeżdżając przez Polskę, będąc w lesie czy w puszczy, zatrzymajcie się i zastanówcie się nad tymi, którzy byli tutaj jako pierwsi, ponieważ to, kim jesteśmy, zawdzięczamy właśnie Słowianom. Dla Tewarewal Kinga Borgosz.